O, witam was widzowie. O, tutaj czujemy pragnienie i głód. To jeszcze tylko sobie coś zjem na szybciutko i się napiję. Kończą się powoli zapasy, więc trzeba będzie niedługo zejść na ląd. Z tej strony Icas, a to jest kolejny odcinek The Forest, to już bodajże ósmy. Tak, ósmy odcinek. Tak jak mówiłem, tak zrobiłem, że nagrywamy od tego momentu, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek. Akurat nie miałem nic, żadnego pomysłu, co <laughs> zrobić. No ale trzeba będzie na pewno zejść na ląd, zaopatrzyć się w jakieś jedzenie. Nie wiem, czy mogę zrobić tutaj ognisko, ale mam nadzieję, że tak. Jak mogę zrobić, to bardzo fajnie. W ogóle podpłynąłbym do tego, bo do tego może tam coś być przy tym. Bo to są te tych kanibali. Jak to się nazywało? Piedestały? Nie. Nie piedestały. No takie. Żeby się na to wspiąć. Ale widzę, że chyba nic na tym nie ma. Ani tutaj w okolicy. Szkoda, że tej liny nie mogę wziąć. Ale nie, już mam liny tam. To na spokojnie, dobra. No nic tu nie ma, tak jak myślałem. Dobra, tam są jeszcze te. Jak to się nazywa? Kontenery, o właśnie. Wezmę sobie kamyczki jeszcze ze dwa. I pozbieramy patyki. Już zbierzemy patyki, to może zapolujemy na jakiegoś zwierza. I zrobię sobie na statku suszarkę na mięso i ognisko, żeby sobie coś podsmażyć. Myślę, że to będzie spoko, ok. Patyków jest już aż nadto, widzę. Wypadają. Dałem sobie te, jak się nazywa? Zęby poprzyklejałem na wosk, bo tam na wosk, na syrop ten z drzew, co się dostaje. Dobra, ja zaraz sobie chcę zobaczyć, czy mogę tutaj w ogóle położyć to do suszenia mięsa. Suszarka. Mogę tu położyć suszarkę, tylko ją sobie obrócę. Okej.
Okej, czyli mamy suszarkę na mięso. Czyli to będzie taka pełnoprawna już praktycznie łódka. Klatka na króliki to nie, zbiornik na wodę. A zbiornik na wodę na jakieś dłuższe podróże? Też myślę, że może się przydać. Tutaj nie jest zadaszone, nie jest. No to kurde, już mamy taką festą łódkę podróżną. Yy, tak, ognisko. Małe ognisko czy palenisko? Hmm, chyba palenisko zrobię. Dobra, muszę teraz nazbierać kamieni i patyków więcej. Okej, ja bym sobie tak. Oj nie, jedynka. No nie. No nie, dobra. Więc po prostu, o, wezmę to. Dobra. Wezmę też strzały. Niestety nie ma tu żadnych żółwi. Ale już jakieś mięsko jest. Mm. Dobra, czyli tak, potrzebujemy jeszcze kamyków. I... No i znowu nie używam tego, co trzeba. Dobra, nieważne. Dobra. U, co to za lag był taki śmieszny? Yy, tak, kamyki. Okej, już za dużo mam kamyków. Kamienie mam pięć. Dobra, patyków. Zgarnę jeszcze trochę patyków. Czyli tak, na razie mam jedno mięsko ptaka. Jeśli chodzi o ryby, to nie wiem. A tu są ryby. Musiałbym je pewnie jakoś... Dobra. Te ryby... Spróbowałbym zestrzelić rybę. Okej. Okej. To nie jest takie trudne, jak myślałem. Okej, już mam za dużo ryb. To tak, mogę sobie teraz o.
O. Strasznie daleko odlatują te piórka. Oj. No trudno, o tu sobie wezmę to i... Dobra. Myślę, że jesteśmy już powoli bardziej gotowi na wyprawę. Dobra. Możemy sobie wziąć to. Okej. No i niech tutaj się smaży nam mięsko. My, że tak powiem, płyniemy dalej do kontenerów. Hmm. Teraz taką łodzią można płynąć dookoła wyspy. Mam nadzieję, że nie będę potrzebował, że tak powiem, ogrzewania. Jak będziemy płynąć obok, będziemy płynąć obok zimowego biomu, że tak powiem. No. A tak w ogóle mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się podobał. Jeśli chcecie więcej kontentu podróżniczego, że tak powiem, ze zwiedzania mapy, to piszcie śmiało. No i jeśli macie jakieś jeszcze podpowiedzi, których albo zapomniałem o nich, albo... Kurde. Oni mają broń. Chciałem tu się rozejrzeć przy tych. No i spierdzielą mi, ale ja nie mam zamiaru też ich gonić z drugiej strony, bo jednak... O. O. Bo jednak myślę, że nie ma to sensu. Schodzenie koło nich na ląd. Też chciałbym coś może zawalczyć. Tu już byłem, to są tylko te chipy komputerowe. Więc uważam, że nie ma tutaj nic godnego uwagi. Ale nie byłem na pewno na tamtej części wyspy. To są te podwyższenia, czyli pewnie w okolicy są jakieś krokodyle albo nie wiem co. Okej. Tutaj się wywaliłem ostatnio.
Na tej, pla- na tej plaży, na tym półkolu. No tym razem się nie wywalę tutaj, dlatego że no siłą rzeczy mam łódkę. A tutaj co? Rekin? Czy co to jest? Kontener? Tak, to jest kontener, ale boję się trochę tam spływać na dół, bo nie wiem, czy przypadkiem rekiny mnie tam nie wdupcą. Hmm. Pewnie tam też jest tylko elektronika. Jak w reszcie tych kontenerów. Elektroniki tak mam już wystarczająco dużo. Ale ciekawe, co jest w tamtym kon... Mm. No nie wiem. Niby bym tam wszedł z jednej strony, z drugiej nie do końca. Właśnie, nie dość, że tam nic nie widać, to jeszcze rekinów jest w pizdu pewnie. Chociaż jak na razie żadnego żywego rekina nie widziałem. Okej, ja tak sobie podpłynę. O, tak sobie podpłynę tutaj. I tam coś biega. Ale ja też umiem biegać. Więc jak coś, to stąd pobiegnę w pizdu. Jezu, co to jest, że tak... To co to? Okej. Ciekawe. Zauważyłem, że w tych domkach nic praktycznie nie ma. Hm. Dobra, weźmiemy łódkę i podpłyniemy do tamtych dalszych. Tak strasznie zapobiegawczo gram, ale no dowiedziałem się, że można się w tej grze wywalić, więc wolałbym tego nie robić.
Okej. O, witam z powrotem widzowie. Miałem wezwanie, że tak powiem, do opuszczenia domostwa. Musiałem gdzieś szybko podlecieć, pojechać. Ale już jestem. Stąd to cięcie. I tak. Yy, na czym to skończyliśmy? Kurna, już zapomniałem. Tak, mieliśmy podpłynąć do tych yy, kanibalskich dziwnych domostw. Żeby sprawdzić, czy w tych coś jest. Naszą domołódką. Zobaczymy, czy rybki są tutaj już. O, te rybki chyba są już dobre do jedzenia. Jednak nie, jeszcze są surowe. No. Dobra. Przypominam, że naszą misją na dzisiejszy odcinek jest opłynięcie mapy dookoła. I tutaj też nic nie ma. Jedyne, co tu mogę chyba znaleźć, to jacyś kanibale. Bo chciałem tutaj... O, lina. Co tu... Nie wiem, no. No nic, no nic tu nie ma. O, farba. Nawet nie ma tutaj żadnych tych. No i już jestem z powrotem wyczyszczony z farby. Nie wiem, co ta farba daje, widzowie. Jak w komentarzach mi napiszecie, co daje ta farba, to będę szczęśliwy. Bo nie wiem, czy ją zakładać właśnie, czy jej nie zakładać. To jest takie dla mnie... Nie wiem, zawsze jak podchodzę, to sobie kliknę, a tak naprawdę to jest pewnie jakieś zaznaczenie, że pora umierać. Czy coś, no nie wiem. Mm, przy tym biomie zimowym zejdziemy sobie kawałeczek na ląd. Jeszcze bym podjechał tutaj, bo tutaj widzę, że są jakieś chyba zwłoki rekinów na plaży. Tak. Nie wiem, też właśnie możecie mi napisać, dlaczego jest tu tyle zwłok rekinów. Czy oni polują na te rekiny, czy co? Dobrze wpłynąłem, dobrze. O. Są główki. Walizeczki. Koktajl Mołotowa. Tabletki. O, tabletek mam już aż nadto, widzę. O kurwa, pajączek.
Mam nadzieję, że nie może mnie ugryźć ten pająk. Nie, chyba nie może. Tak to pewnie już dawno bym zdechł od pająków. Hmm. Ciekawe. I ciekawe mnie te czerwone czaszki. Co one tu robią, czerwone kości? Czy oni to malują, czy to jest jakaś... Okej. Ciekawe urządzenie. Dobra. Okej, straciłem. O, tu mam fulla. To coś się zbagowało niestety. Dobra. Okej, czyli mam fulla też buteleczek. No dobra, lecimy dalej. Zostawiamy w spokoju te rekiny. Zamontujemy sobie tutaj, o. To. No i dobra. Hej, przygodo dalej. Tak jak mówiłem, dopłyniemy sobie do tamtego zimowego biomu, to sobie idziemy sobie, pochodzimy trochę po plaży, zobaczymy, co tam jest. O ile nie będziemy zamarzać. Mam nadzieję, że w ogóle będziemy mogli tam przejść, przepłynąć jakoś. Bo na razie nie widziałem żadnej niestety jaskini przybrzeżnej. Ale tam widzę, że jest jakiś wodospad zamarznięty może? Na pewno zatoczka. Zobaczymy, co tam jest w tej zatoczce. Okej. Wygląda jak miejsce, które można zwiedzić. Jest pewnie dość istotne fabularnie. Przynajmniej no, takie wygląda. Bo wszystkie są takie niedbale zrobione, a to jedno jest takie z mega detalami. Ale chyba nie. Hmm. Podszedłbym tam sobie z bliska zobaczyć, może tam jest, będzie jakieś wejście do jaskini, albo tam gdzieś wyżej. Nie. Aha, to po prostu jest to tak... Nawet nie do końca są dobrze tekstury zrobione, tylko mi się więc wydawało, że to jakieś ważne fabularnie miejsce. Okej.
Dobra. Powoli nie będziemy mogli już wpływać tak sobie do... Wskakiwać do wody, bo nie będziemy mieli za bardzo... Nie no, będziemy mieli jak wyschnąć, ale... Nie chcemy paść z zimna. Okej, dobra. A tu co? Nie mogę dalej płynąć. Okej. Nie wiem, czemu to się stało, bo nic nie klikałem. Ale okej. To mnie trochę przestraszy... To mnie trochę przestraszyło, szczerze mówiąc, a tam nie mogę płynąć. Ktoś do domofonu nadupca. A tu co? Hmm, czemu nie mogę tam przepłynąć dalej? Nie wiem. Może coś się zbagowało, albo to jest koniec mapy? Hmm. Dziwna sprawa. Dobra, chyba będzie trzeba nawrotkę zrobić. Ktoś przyszedł. Dobra, myślę, że tym rozczarowaniem możemy kończyć ten krótki odcinek. Znowu ktoś się tam drze. Dobra. W takim razie myślę, że powrót sobie zrobię we własnym zakresie i nie będę was już tym zamęczał. I jak na razie po prostu życzę wam dobrej nocy i siemaneczko, widzowie.